Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie denko pielęgnacyjne, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie kosmetyki do pielęgnacji ciała mi się sprawdziły, a które raczej nie, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, kosmetyków cała siata, więc żeby nie przedłużać, zaczynam. Losuję pierwszy produkt. No i tutaj mamy Manufaktura Piękna, Różowy grejpfrut, Puch do ciała. I to jest produkt, który jest dostępny w Rossmannie. I tak szczerze mówiąc, słabo to nawilża, ale pięknie pachnie. Przyjemnie mi się tego używało, naprawdę nie miałam problemu, że muszę smarować się codziennie, no bo to bardzo delikatnie nawilżało, bardzo szybko za to się wchłaniało, no i pachniało epicko po prostu różowym grejpfrutem i ten zapach naprawdę zasypiałam sobie z nim. I bardzo, bardzo to mi podpasowało. E, czy kupię ponownie? Nie wiem. Raczej nie wolę bardziej treśliwe konsystencje, takie mocniej nawilżające, ale tak, ten zapach był przyjemny. Bardzo. E, Yesha, herbaciany poranek, sól mineralna, polskie kosmetyki naturalne. E, To jest dostępne, ta sól jest dostępna w Superfarmie. E, Nie byłam z niej zadowolona. Nie rozpuszcza się do końca, jest taka ostra, dość suche odczucie daje na skórze, więc nie byłam zadowolona, że raczej nie kupię ponownie tej soli. Piękny zapach, bo lubię zapach e, zielonej herbaty. Tak, on jest taki bardzo rześki, natomiast no nie kupię ponownie. Nie, nie podoba mi się właśnie, że się ta sól nie rozpuszcza do końca. Ja lubię jednak się móc, wiecie, położyć i poczuć przyjemną, otulającą kąpiel, a nie jakieś tam drobinki na dnie, które kują, nie? Wiecie, o co chodzi. A co do re- relaksacyjnej kąpieli, no to trochę tego będzie, bo dużo testowałam. To tak, y, mamy Republikę Mydła, półkulę do kąpieli. Y, I tutaj mam y, Grapefruit Planet oraz y, tu było y, Frozen Pineapple. I muszę powiedzieć tak, że bardzo mi podpasowały, bardzo fajnie, mają trochę, mają dodatek olejku, więc ta skóra jest nawilżona. Ta jest ciekawa, na lato byłaby super, bo daje efekt chłodzenia. Naprawdę, ma, chociaż ma bardzo słodki zapach, więc to mi nie pasowało, że dosyć to, no dość słodki, słodki i w, e, zapach był taki trochę duszący. Ta grejpfrutowa, no to wiecie, no wiecie jak ja kocham grejpfruty, nie? To jest po prostu inna kategoria, ale tutaj no mówię, to chętnie spróbuję jeszcze raz właśnie ze względu na ten chłodzący efekt. Myślę, że na lato będzie to jak znalazł. O, tutaj mam foliki, tutaj po kula do kąpieli Yesha, Malinowy raj. W porządku, ale raczej nie kupię ponownie. Nie, nie była ta skóra taka, wiecie, nawilżona. Ja lubię, wiecie, Kula do kąpieli jest to jednorazowy, dosyć duży wydatek i ja wymagam od kuli do kąpieli, żeby a, ładnie się rozpuszczała, ładnie pachniała, dobrze nawilżała. Bo ja wymagam już tego nawilżania, żeby ono było, żeby ta skóra była taka mięciusia. No tutaj przy tych produktach z Yeshi niestety tego nie ma. Nie, nie spełnia tego warunku. Nacomi, sól, y, puder do kąpieli w sumie, o zapachu y, ciasteczek malinowych. No dla mnie stanowczo za słodki zapach. I szczerze mówiąc mało to było wydajne, bo starczyło mi na dwie kąpiele, żeby był ten zapach taki, wiecie, w porządku i żeby to było takie okej. No mówię, taka, no nie byłam zadowolona z tego, no mówię, zwłaszcza, że ten zapach był taki strasznie duszący, słodki. I to nie, że dałam za dużo, po prostu był słodki. To jakbym dała nawet odrobinę, to mi nie pasowało. O, tutaj kolejną tołpę mamy, e, Rytuał Dobrej Energii, energetyzująca kąpiel borono, borowinowa. E, Wiecie, że to jest taka moja alternatywa do e, Altafarmy. Bardzo fajny produkt, taki właśnie przeciwbólowy. Super, byłam naprawdę zadowolona. Tak, chętnie wrócę ponownie, zresztą widzicie, że już wróciłam, bo to już jest kolejne opakowanie. Kolejny produkt, yy, Pomegrace, ujędrniający peeling do ciała. To jest produkt, który można kupić w Kontigo. Yy, no tutaj głównym składnikiem jest granat. Pięknie pachnie i na tym jego zalety się kończą. Niestety on jest tak kremowy, tak delikatny, że to właściwie koło peelingu nie stało. Tak ja bym to nazwała musem do mycia. Yy, też maleństwo, no bo to jest sto pięćdziesiąt mililitrów, a super tanie nie jest, więc ja na pewno nie kupię ponownie, więc tutaj no mimo tego, że zapach bardzo mi się spodobał, bo on jest właśnie taki przyjemny, taki rześki, mocno rześki, słodki, ale rześki. Yy, to niestety, no to jest za małe, żeby to do ciała używać. No najzwyczajniej w świecie takie maleństwo, no trochę, trochę słabo, nie? Yope, pomarańcza i jabłko, naturalny żel pod prysznic dla dzieci. Tak, zdecydowanie jestem na tak. Bardzo mi się podobał zapach, super się pienił, idealnie mi domywał podkład z ciała. Byłam zadowolona, e, nie, nie przesuszał, miał pompeczkę. Jedyne, co mnie denerwowało w nim, to to, że on jest taki strasznie wysoki i mi się na półce nie chciał mieścić. Musiałam go na dół kłaść. Więc to była jego jedyna wada, ale z pewnością wrócę, bo przyjemny zapach, bo z Yope'em to wiecie, różnie bywa z tymi zapachami, a to naprawdę było fajne. OnlyBio, olejek rozświetlający do ciała, sto pięćdziesiąt mililitrów, to jest mega tłuste, nie wchłaniające się, poszło do mieszanki na ciało makijażowej. To wtedy się idealnie sprawdzało, bo wiadomo, matujące podkłady plus olejek, zrobiła się super konsystencja. Natomiast tak do normalnego używania to no nie byłam zadowolona po prostu. I chyba nawet zapach mi nie leżał.
Tak, był taki straszliwie słodki, waniliowo-cynamonowy. Ech. Nie, zdecydowanie jestem na nie. To jest dla mnie kontrowersyjny <laughs> produkt. E, rozmaryn i mandarynka peeling cukrowy, mydlarnia Cztery Szpaki. Szklane opakowanie, super skład. Genialne nawilżenie, idealny poziom złuszczania, że to jest peeling, a nie jakieś pitu-pitu. E, dlaczego mówię kontrowersyjny produkt? Ci, co oglądają mnie dłużej, wiedzą, że ja nie lubię, jak produkty chcą być jogurtem, jogobellą i mają kawałki. A ten, nie wiem, czy to będzie widać jakoś jeszcze na ściankach, no tak słabo. Ten miał gałęzie! Ten miał gałęzie z rozmarynu. Jejku, jak to było okropne. Jak mi to odpływ zapychało. To po prostu była masakra. I ja naprawdę, wiecie co, ja, ja za każdym razem jak wchodzę do Superfarmu, to ja stoję przy tym i tak włożyć do koszyka, nie włożyć do koszyka, włożyć, nie włożyć. Bo ten zapach, ten, to złuszczanie, to nawilżanie było idealne. Ale te gałęzie i te gałęzie mnie teraz powstrzymują. O rany. Strasznie dziwny produkt, naprawdę, no dawno nie miałam takiego produktu, który byłby dla mnie aż tak kontrowersyjny, że aż tak bardzo go lubię i nienawidzę zarazem. To jest straszne. Jej produkty nie powinny istnieć. Ale tak, jeżeli zrobią kiedyś bez gałęzi, to, to będzie produkt, który będę używać po prostu nałogowo. Zwłaszcza, że no mówię, szklane opakowanie, no wszystko jest w nim super, poza tymi gałęziami. I podobnie było z solą do kąpieli, te ze cztery szpaki. Grapefruit i jałowiec to też miało takie fiu, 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 ale z solą o której nie, nie ma problemu, bo to się wsypie do woreczka, się rozpuści i będzie, i się z woreczka potem wyrzuci. E, bo tak, bardzo, to jest w ogóle też rodzaj z tych, jeden z tych zapachów, który nie wiem, czy kocham, czy nienawidzę. Tak, bo on jest, to jest taki, wiecie, cytrusowy las. I to jest takie, no, są cytrusy, które uwielbiam, ale jest las, którego nie znoszę. Są cytrusy, które uwielbiam i las, którego nie znoszę. No, nie wiem, czy wrócę. Nie wiem, czy wrócę, bo ten las, ten jałowiec tak mi trochę za dużo dawał po nosie. Trochę za dużo. A to jest produkt, który wzięłam, kupiłam kolejny raz i kolejny raz mam tę samą reakcję. Czyli kupiłam olejek do ciała z Fresh Natural orzeźwiający, olejek pomarańczowy rozjaśnia i rozsie-, roz-, odświeża. No ogółem, widzicie, no mamy cynamon, tu jakiś tam właśnie na, o, pomarańczkę na rysunku, no to ja już wiecie, pomarańcza, pomarańcza, cytrusy lubię, lubię, lubię. I nakładam i okazuje się co? Że to pachnie marcepanem, którego nie lubię. Moja teściowa uwielbia marcepan, ale ja niekoniecznie.
Ech, dobrze nawilżał, jeżeli lubicie zapach marcepanu, to spoko, ja do tego nie wrócę, mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę, nie? I że kolejny raz nie zrobię tego samego numeru. No oczywiście nie mogło zabraknąć musu do ciała, mycia ciała Modżajto, uwielbiam ten zapach, po prostu mnie kupił. Przesusza jak diabli e, przy dłuższym stosowaniu, ale ten zapach po prostu mnie tak kupuje, że do mycia to jestem w stanie przeżyć, zwłaszcza że fajnie domywa mi podkład z ciała. Nie jest wydajny, nie, nie, nie przesusza, ale ten zapach po prostu sprawia, że ja nie mogę się oprzeć. No nie mogę się oprzeć, co zrobić? Cosnature Men Sensitive Shaving Gel Hop. To jest żel do golenia, ja go, ja go zużywałam, nie mój mąż. I tak, ja go lubię, ma fajny, naturalny skład, taki neutralny zapach. On się nie pieni za bardzo, tak? I właściwie ciężko potem stwierdzić, gdzie on jest nałożony, gdzie nie jest nałożony, to jest jego wada. W tej chwili to już było ostatnie moje opakowanie z zapasów. Teraz przeszłam na in, inny żel do mycia ciała, do golenia. No zobaczymy. No ten, ten miałam kilka opakowań, ale w tej chwili muszę zrobić sobie przerwę. Jest w porządku, ale muszę zrobić sobie przerwę. Kolejny produkt to jest naturalny balsam z masłem mango i olejem chia od Hagi. E, bardzo lubię, przyjemnie pachniał tak. On nie pachniał takim mango mango, on pachniał tak rzeźko, yy, kosmetycznie. Yy, nie pachniał mango mango, ale bardzo dobrze nawilżał i szybko się wchłaniał, więc byłam z niego bardzo zadowolona. No i kupiło mnie to czarne opakowanie. Bo jak widzicie, lubię też czarny kolor, nie tylko zieleń. Yy, I tak, no bardzo możliwe, że kupię kiedyś ponownie. Yy, bardzo dobry produkt, świetny skład, genialna jakość. Półkule do kąpieli, cytryna i rozmaryn oraz cytrusowy jęczmień z czterech szpaków zużyłam. Tak, to były fajne półkule, naprawdę bardzo fajne półkule. Pięknie pachniały, dobrze się rozpuszczały, delikatnie nawilżały, ale nawilżały. No, byłam zadowolona, naprawdę byłam zadowolona, są dostępne w Superfarmie. Kupiłam też soczyste mango z Tsomoriri. To jest w Rossmannie dostępne. Tutaj mam... Chyba to nie, do tego był woreczek. Ta folia jest od czegoś innego, od innej coli. No muszę powiedzieć, że z całej tej marki to chyba ta kula do kąpieli mango to była chyba najlepsza. Najlepiej pachniała, natomiast nie było to coś odkrywczego. Nie nawilżała jakoś super, więc ja do tej marki na pewno nie wrócę. Kochani, kolejny produkt, Yope, mandarynka malina, naturalne mydło w płynie, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. No i tutaj mamy duże opakowanie, bo tu jest pół litra, więc faktycznie spoko, piękny zapach, dobrze się pieni, dobrze myje, natomiast potrafi przesuszać tak już pod koniec opakowania, więc tutaj uprzedzam.
Natomiast to było, jeżeli chodzi o przesuszanie, nic w porównaniu z... Tutaj w środku jest inny produkt już wlany. Opakowanie sobie po prostu zostawiłam. Yumi Aloe Mango. Aloesowe mydło w płynie. Intensywne orzeźwienie. Jak to pięknie pachniało. Epicko, po prostu epicko pachniało. Natomiast tak pieruńsko przesuszało, że mój mąż w pewnym momencie powiedział: e, kochanie, co ty za mydło położyłaś, bo strasznie mam suche dłonie. Bo jak już mój mąż reaguje na to, że ma suche dłonie, to jest naprawdę źle. Więc niestety, mimo tego, że zapach był epicki, to niestety nie wrócimy. A w środku jest wlana Alterra kolejna. Y, tutaj Wam wrzucę może, bo nie będę lecieć już po, po puste opakowanie, pusty wkład. Kolejny produkt to będzie żel pod prysznic z Mavavo Dark Temptation. Och, jaki to był okropny żel pod prysznic. Ja nie myślałam, że można skopać żel pod prysznic, ale można. Słuchajcie, zapach to był taki piżmowy, taki typowo unisex, więc spoko. Ale to się w ogóle nie pieni, to w ogóle nie myje. Mój mąż to po prostu dostawał, naprawdę nie powiem czego, nie? Jak miał tego używać. Po prostu masakra. Ja to zużyłam po prostu w efekcie do kąpieli, ponieważ używanie tego jako żelu pod prysznic było straszliwie upierdliwe, bo naprawdę no absolutnie nie chciał się spieniać nawet na gąbce, nie? Więc nie wiem, co tutaj się zadziało, ale jak Mavavo bardzo lubię, to ten produkt zdecydowanie nie, przysz- nie podpasował nam. Ani mi, ani mojemu mężowi, ale za to drugi produkt, który tutaj mogę Wam pokazać, to jest Nacomi Shower Gel Prebiotic Orange Papaya. To tak, to mój mąż bardzo się polubił z tym produktem, to jest trzysta mililitrów. Je, on, jego nie widziałam stacjonarnie, ja go kupiłam przez internet chyba na Minty Shopie. Powiem Wam, że jest rewelacja. Naprawdę pachnie epicko właśnie papają z y, pomarańczą. Do tego delikatnie myje, ale myje porządnie. Także nie przesusza skóry, także, a naprawdę, no warstwę podkładu mi ściera z ciała bezproblemowo, tak? Więc tak, jestem jak najbardziej zadowolona, ten produkt jest rewelacyjny. Kolejny produkt, no to produkt, który mnie trochę rozczarował, bo to jest Crazy Body, płyn do kąpieli i pod prysznic z rozświetlającym pyłem. Pina colada. No pachnie jak pina coladą. Ja nie przepadam za takim zapachem, ja nie lubię takich słodkich zapachów, ale liczyłam na te rozświetlające drobinki. Owszem, były na dnie wanny. Natomiast na mnie absolutnie nie. Było mi smutno, ja go stosowałam jako płyn do kąpieli. Może przy stosowaniu jako żel by był lepszy efekt, chociaż też nie za bardzo widziałam, nie? Więc tutaj jestem bardzo zasmucona, że tych rozświetlających drobinek nie było. Smutełek. Kolejny produkt, Manufaktura Piękna, grejpfrutowe Bella Ciao, suchy olejek do ciała, bazylia i grejpfrut.
Epicki zapach. To jest zapach tak właściwie zielonych pomidorów, bo ta bazylia z tym grejpfrutem po prostu pachnie jak zielone pomidory. Cudowny zapach. No ja go stosowałam do kąpieli, po prostu przed ostatnim spłukaniem wzięłam sobie, nakładałam na ciało i mi fajnie nawilżał. Był dość mocno tłusty, ale ten zapach to kupił mnie totalnie. No i jest w szklanym opakowaniu i dostępny stacjonarnie, bo w Rossmannie. No tutaj mamy kolejne opakowanie e, olejku z Kneippa e, do kąpieli Goodbye Stress. Wiecie, że uwielbiam ten zapach, tak, e, ten kolor wody, ten relaks, tak. I szkło. Super, wszystko jest w tym produkcie dobre, naprawdę. O, tutaj się zaplątała e, pasta do zębów Blanks, e, White Shock. Jestem bardzo zadowolona, muszę powiedzieć, że fajnie doczyszcza moje zęby, mimo tego, że właśnie, no wiecie, ja mam tam epizody z paleniem, więc tutaj muszę powiedzieć, że widziałam bardzo fajne efekty, że po rzuceniu palenia, jak tą pa- pastę zaczęłam używać, to poszło elegancko w biel. Znaczy jeszcze nie ma całkiem bieli, no bo musiała pójść na wybielanie, ale jest naprawdę nieźle. No oczywiście pół tony Alta Farmy, a w sumie nie pół tony, tylko sześć. <laughs> Wyjątkowo tylko sześć, no ale widzieliście, ile rzeczy było innych do kąpieli. Z Manufaktura Piękna, Jagodzianka, Jednorożec i Hawajski Klimat. No i zasadniczo jednorożec totalnie odpada, nie moja nuta zapachowa, taka mega słodka. Hawajski klimat była w miarę w porządku, ale to tak wiecie. No i jagodzianka z jagodzianką się polubiliśmy. Naprawdę się polubiłam. Podobał mi się taki słodki, ale fajny zapach, taki typowych jagód, więc byłam zadowolona. No i ostatnia sól do kąpieli, no to to jest Nacomi yy, i to jest Summer in Grace yy, i absolutnie nie. To jest zapach po prostu dla mnie odświeżacza powietrza. To jest typowe, typowy morski zapach, więc nie, tutaj jestem zdecydowanie na nie. Nie polecam. Kochana, nadal szukam tej, co ty pisałaś, tej cytrusowej, tak o zapachu cytrusowym, no nie mogę znaleźć nigdzie. E, może, nie wiem, jakoś tak, nie wiem, na Insta, jeżeli jesteś, albo na fejsie, to weź mi podrzuć linka, gdzie to można kupić, no bo nie mogę, tylko i wyłącznie te dwie są w moim hebie, które dzisiaj wam pokazałam, no i nie mogę dorwać tej takiej cytrusowo-zapachowej. Może wycofali, nie wiem, ale jak coś, to możesz tam mi dać znać. No i kochani, to by było wszystko na dziś. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie przez to przebrnęłam. Kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście, jeżeli się podobało, to pamiętajcie o łapce w górę, polecajki wszelkie, zwłaszcza cytrusowe, w komentarzach. Komentarze są dla was. Zawsze można mi na przykład serduszko wysłać, to ja się zawsze cieszę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, ten czerwony przycisk, najlepiej z dzwoneczkiem, bo moje filmy pojawiają się nieregularnie. No i kochani, trzymajcie się ciepło, ściskam was mocno, dbajcie o siebie i Do następnego, pa pa!